Słuchajcie, ludzie ciągle pytają, co się u nas dzieje. Po prostu im nie odpisuj na komentarze i w końcu zapomną. Nie zapomnieli od 2 lat. To chyba nie działa. Ile? Chłopaki, co my robiliśmy przez ten czas? Czekaj, na pewno da się coś wymyślić. Zacznijmy od tego, że chwilę po... Jaden! Małpa jest na dworze! Co ty gadasz? Trzeba ją wyzwać na pojedynek! Hop, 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 hop. O, Alexa! Trzeba ją wyzwać na pojedynek! O nie! To duch! Aaaa! Nie! To Crawler! Aaaa! A nie. To małpa. O nie! Małpa zajęła Zuzię! Też bym zajebał Zuzi.
O, przyszliście mi pomóc! Wybawcy!
Co? Przyszedłem tutaj wyzwać małpę na pojedynek. Mam cię w dupie, Zuzia.
Gramy!
Ta małpa gada! Ja też.
Niestety.
Haha, wygrałem! Nigdy nie uda ci się podbić naszej planety!
A co ze mną?
Tobie nie udałoby się nawet podbić naszego akademika.
Ale dobre te pianki.
Wyzwijmy je na pojedynek!
A!
Ej, to tu zawsze leżało? Mogę to wyzwać na pojedynek?
Profesorze, jak zrobię ci loda, to kupisz mi dżinsy?
Ty najpierw odkup mi drzwi!
O nie! Nie stać mnie na to!
Wracaj tu! Gdzie pieniądze są za drzwi? Stachu? O, nie wiedziałem, że ta szkoła ma swoją własną elektrownię. To duch! Wyzwijmy go na pojedynek!
Ja jestem twoim ojcem.
To dawaj kurwa alimenty!
Nie ma takiej możliwości.
Ta to patera.
O kurwa! Nie stać mnie na to!
Jaden! Uratowałeś Akademię przed zgubą! Jak mogę ci się odwdzięczyć? Jak kupisz mi dżinsy? Nie stać mnie na to, spadam stąd! O, piłka! Mogę ją wyzwać na pojedynek! Karty na stół! O kurwa, Nowak Djokovic!
Ej, możecie mi pomóc, bo chyba się palę.
A tam pierdolisz, dawaj, gramy w karty!
Jaden! Zostaniesz moim fiancé?
Ta, czemu nie? Ale teraz mam pojedynek! Karty na stół!
Dobra, gramy do 40 punktów.
Co ty tam gadasz? Avion! Atakuj!
Aaaa! Wygląda na to, że jestem twoim fiancé, Alexa. Cokolwiek to znaczy. Poza tym wygrałem tę batalię. Cokolwiek to znaczy. A ty, Alexa, jesteś z dzirą. I wiem, co to znaczy. Że masz zdarte kolana. Oj, zdarłam sobie, jak klękałam do... Tyle grałeś w te paletki, jakbyś na AWF chodził, a nie do szkoły karcianej. Czemu jest tak ciemno? Ano tak, zmiana czasu. Ej, patrz! Ktoś tam jest! O, fabuła time! Chłopaki, pomożecie nam zrobić fabułę?
Na maksa, daj się tylko przebrać.
Naprawdę nie miałeś lepszego stroju?
Niestety w inne się nie mieszczę.
Asterix i Obelix po roku w Rosji. To jaki macie pomysł na fabułę?
Proponujemy kompletnie nikomu niepotrzebny pojedynek z jakimiś randomami ze szkoły.
A to wy se grajcie. <laughs> A my ten, wiecie, spierdamy. Kurwa za***ana topdekowa mać. To jest ta twoja fabuła, Cyrus? Czy ty się nazywasz Kathleen Kennedy? Ja wiem, że trzeba czymś zapchać odcinki, ale są jakieś kurwa granice. Czy naprawdę wszystko, na co stać fabułę, to jakieś pieprzone filery? Co to jest filer? Mój drogi, filer jest jak twoje życie. Gówniany i nikomu do szczęścia niepotrzebny. A okej, dzięki. Ja naprawdę za moment nie wytrzymię. Przysięgam, że jeżeli zaraz nie pojawi się jakiś sensowny wątek, który wytłumaczy, co my tu kurwa robimy, to... Kurwa Tarzan. Kurwa Tarzan. Pamiętaj, musisz zagrać w karty. Szybko, wyzwij go na pojedynek!
Wierzę w ciebie. Powodzenia.
Powodzenia!
Jaydenie, oby ci karty zgniły!
Dawaj, Jaden!
Pamiętaj, nie możesz być gorszy ode mnie! Graj! Graj! Rób, co do ciebie należy. Już chyba rozumiem. Cyrus, nie widzisz, co się z nami stało? Cały odcinek szukaliśmy fabuły, nie rozumiejąc, że tak naprawdę to my musimy ją stworzyć. Zapchaliśmy czas antenowy nic nieznaczącymi walkami, które do niczego nie prowadziły. Graliśmy w karty dla samego grania w karty. A gdzie w tym jakiś cel? Pewność, że to, co robimy, ma znaczenie. Staliśmy się płytkimi postaciami jakby z animców dla dzieci. Nie ma już żadnego sensu w naszych poczynaniach. Nic dziwnego, że od 2 lat nie ma odcinka, skoro tak się prezentujemy. Bierzmy się do roboty. Od dzisiaj znaczenia nie będzie mieć tylko jakie karty są zagrywane, ale też dlaczego. Jaden, to było bardzo głębokie jak na ciebie. W szczególności jak na ciebie. Dzięki! Chyba. Szkoła dla debili! Nic tu się nie dzieje, tylko same filery! Czas stąd spływać!
Czas, czekaj, fabuła się znalazła!
Ta, na pewno!
Ale tym razem na poważnie!
Słyszałem to już miliony razy!
Serio!
Nie wierzę ci!
Patrz, mam scenariusz!
A ja jestem Seto Kaiba!
O kurwa, serio? Panie Kaiba! Scenariusz na nowy odcinek!
Na pewno nie!
No mówię panu, panie Kaiba! Niech pan tu przyjdzie! Panie Kaiba! Panie Kaiba! Ech, poszedł sobie. No trudno.
A!
Nie no, pierdolne tu za chwilę, kurwa.
A! O kurwa.
Weź tak bardziej poważnie.
No ale miało być.
Ja wiem, że miało być, ale nie myślałem, że aż tak podejdziesz do tego.
Czekaj, robię, nie zatrzymuj. A!